Dobra panowie, dosyć tego, protestujemy tu od 6 lat i nic tych eurokratów nie rusza.
A co mamy innego zrobić, jak oni tylko zapatrzeni w lewakołat i aktywiści?
Mam pewien pomysł.
Dobra panowie, gdzie my w ogóle idziemy?
No mówiłem ci, do takiego mojego kolegi Sławka, za chwilę będziemy na miejscu.
I niby co ten kolega zrobi, jakby to było takie proste, to już dawno by ktoś ten problem rozwiązał.
Zaraz się przekonacie, a teraz cicho, bo jak Sławek tylko coś usłyszy o Kołodziejczaku, to was wszystkich wykastruje.
O witaj przyjacielu, miło cię tu widzieć w moich monarszych progach.
Dobra Sławek, nie czas na twój program wyborczy, ja przyszedłem w pilnej sprawie, mianowicie masz wielkie zadanie w kontekście ostatnich wydarzeń.
Czy nadszedł ten moment, że mam na to przyzwolenie, że mogę to zrobić, o czym ja myślę?
Tak, dokładnie, zniszczyć tą okupację brukselską.
Krzysiu, dzwoń natychmiast do Janusza i Grzesia, to się posikają z radości.
Janusz, Grzesiek, mam dla was niespodziankę, możecie wcielić ten plan w życie, co ostatnio na naszej konferencji omawialiśmy.
Grzesiu, jesteśmy uradowani, mówiłem ci, że marzenia się spełniają, a i prawie bym zapomniał, wisisz mi dwie bezpłodnych lewaków do oglądania, tak ja się umawialiśmy.
Dobra Janusz, zapomnijmy o tym, a poza tym już widać to źródło zła, więc szykuj antidotum.
Sławek i Krzysiek zawsze nas wykorzystują do swoich głupich obowiązków, więc pora zaszaleć. W przeciwieństwie do konferencji prasowych czasami mam wrażenie, że chłopaki za dużo gadają, a za mało robią. Dobra, gotowy przyjacielu.
Ja zawsze brachu, a więc niech się dzieje wola nieba.
Joseph, słyszysz jakieś takie wibracje, jakby trzęsienie ziemi.
Zastanawiam się, czy to nie ten nasz nowy ekoład.
Сброс. Экипаж одевает защитные очки. Приближается к точке взрыва. Высота 4000 метров. Осталось 3 секунды. 2, 1, 0. Взрыв сопровождался световой вспышкой необычной силы. В этот момент самолет-носитель находился в 40 и последующее свечение, несмотря на сплошную облачность, были видны в радиусе до... Пылевой столб, поднимающийся с земли, быстро увеличился в объеме. Через несколько секунд.